Elo, z tej strony Leon. Dzisiaj nagrywamy taki trochę nietypowy odcinek, bo nagrywamy odcinek z KEY-DROPa, bo chciałem zrobić trochę opening na KEY-DROPie i też fajną ofertę, fajną rzecz dostałem od KEY-DROPa, którą dla was dam, czyli dam wam M4A1S Nitro w stanie Field Tested. Myślę, że to będzie spoko. KEY-DROP zasponsorował tę nagrodę razem. Więc bardzo fajnie, myślę, że fajnie nawet na takim twórcy dadzą coś na giveaway. To jest bardzo fajnie, dobra. To jeszcze wam powiem, że jak ktoś jeszcze nie był na KEY-DROPie, to bardzo zachęcam użyć mojego kodu promocyjnego, czyli kolega Leon. Bardzo zachęcam. I każdy, kto weźmie ten udział, weźmie mój kod promocyjny, użyje, to niech wyśle mi na przykład na PW najlepiej filmik, jak ktoś używa, albo jak ja jestem na Discordzie, to lepiej, żeby mi pokazał i on coś, nie powiem co jeszcze, ale coś na pewno będzie dostanie. Żeby była taka rekompensata. No i za użycie mojego kodu dostajecie 2,17, jeszcze to jest fajnie. I też na tej stronie możecie otwierać codzienną skrzynkę. Musicie mieć w niku końcówkę keydrop.pl i awatar taki czerwony od KeyDropa. Więc na początku otworzymy skrzyneczkę z KeyDropa. 24 grosze. To nie jest dużo może, ale nie jest najgorzej. I też nawet jak będziecie trochę tym otwierać tych skrzynek codziennych, to może nawet jakiś fajny, sensowny skin poleci wam. Dobra, no to chyba już nie będę przedłużał, więc otwieramy może skrzyneczki. Myślę, że w sumie ucieszycie się. A i dobra, jeszcze zapomniałem powiedzieć. Żeby wygrać tą M4, po prostu napisać jakiś komentarz, nick z Discorda możecie napisać, żebym się mógł skontaktować z wami jakoś. Bo po prostu muszę jakoś się skontaktować i wyniki będą losowane na live'ie. Tylko jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, ale będą losowane na live'ie.
Żeby nie było nic, że ustawione. No to w sumie przejdźmy do tych skinów, do skrzyneczek. To nie wiem, tu są różne skiny, jak widzicie. Są kosy, rękawiczki różne. To ja może zacznę, może nie z taką drogą skrzynką, ale zacznę z skrzynią Batman. Otwieram pierwszą skrzyneczkę. Nie wiem, czy to jest dobre. 6,80. No trochę nam się nie zwróciło. No to jeszcze raz otwieram skrzyneczkę. Famas myślę, że trochę droższy jest. 18 zł, 40. No i to jest zysk. Cium, sprzedaję. A ten skinek a zupgrade'ujemy na coś na 1,5. Może i sprzedamy. Może będzie fajny jakiś skinek. Tylko otworzę za 10. Może będzie jakiś fajny skinek. O, UMP. Fajny UMP. Upgrade'ujemy. 68% i KEY-DROP nam dał skinka fajnego. Tak, ledwie, ale dał. <laughs> Dziękuję KEY-DROPie. Nie wiem, pójdzie może na kolejny jakiś giveaway albo coś dla was. To więc jak Batman nam dał tu... No nie, w sumie nie. To teraz Stora. Trochę droższą skrzyneczkę. Spróbujemy jak największy zysk zdobyć. Z tych skrzyneczek oczywiście. Ja się nie znam zbytnio na skinach. Ale ładny auk. 8,31 sprzedaję. Taki minimalny strata, ale nie jest źle. O nie. Upgrade. To upgrade'ujemy, bo to trochę straty dłużej jest. Na 1,5. Może na takiego. No i siadło. Fajnie. Dobra, no to jeszcze raz otwórzmy. Tylko jak czy my otwieraliśmy, to nie siadło, no to może coś. Ile mamy? 17 zł. To może w sumie dużo osób gra z Glocków, a ja normalnego skina do Glocka nie mam, więc otwórzmy Glocka. Może coś siądzie fajny skin. <laughs> Nie, to jest tanie pewnie. 7 zł, 7,54 sprzedam. W sumie zysk. To jeszcze raz otwórzmy. Jak zysk jest.
Nie wiem. Nie wiem. O ja. Tak tanie. Nie, upgrade na razy dwa. Spróbujemy coś zarobić z tego skina. Ten skin to jest ogromna strata. Zupgrade'ujemy i sprzedamy. Ogromna strata. No proszę, proszę, żeby coś siadło więcej. Ten skin jest... Siadło, jest. No i fajna opcja, że jest upgrader. Naprawdę, bardzo fajnie. A i jak chcecie jakiś więcej odcinków z KeyDropa, może się skontaktuję, jaki skin będzie dla was. Niestety, spaliśmy skinom. Może jakiś skin będzie dla was. Jeszcze. Nie, trochę brakuje. No to otwórzmy w sumie Batmanika, na co nam najlepiej szło. Za 7,51. Siądzie? Coś dobrego? Nie, szkoda, że się nie znam na skinach. Ajajaj, jak strata upgrader. Chyba dziś na tym odcinku nie zrobimy dużo. Ciekawe, czy będzie jakiś zwrot większy. Siadł, jest. Siadł. Czyli zwrot jest. Tak jakby. Dobra, no to otwieramy skinki. Teraz już chyba na mało bardzo mnie stać. Sobie może takiego buleta otwórzmy. To jest chyba droższy skin, tak mi się wydaje. O nie. Czekajcie, bo nie zobaczyłem. Ile ten skin jest warty? 5,17. To sprzedajmy. Sprzedajmy jeszcze może tego. To sprzedajmy. Mamy 13. I AUM pozostawimy sobie. I otworzymy skinka sobie. Skrzynkę Ironmana. Za 15 zł. Ziko. Otwieramy. Uuu, rewolwer tani pewnie. Jeszcze taki stan, nie. KEY-DROP. Proszę. Daj mi coś fajnego.
Takiego fobosika. To by fajnie jakby dropło. Jakby siadło, znaczy. Proszę. Jest. Co? Serio? Coś za tyle chyba już... Chyba nic nie będzie sensu, albo może ten skin. Market. Jakieś fajne są? Średnie chyba. Proszę, KEY-DROP. Daj coś. 4,30. A, strata. A może odkujemy się może. 4,70. Jesteśmy w plecy te kilka groszy. Ale wiesz, że coś siądzie. To proszę, żeby drogie było. To są żarty. To są żarty, KEY-DROP. To ja chcę... To ja z wami dostaję skina od was, a wy takie coś. Byście mogli dać więcej, to no. 2, 3, 2, 200, no dobra. A jeszcze zapomniałem, bo jeszcze mam trochę goldzika, to jeszcze tworzymy pod sam koniec skrzyneczka. Mam tyle, to może otwórzmy level 2. No dobra, otwieramy level dwójka. Nie wiem, może jakaś fajna gierka dropnie. Może tu coś KEY-DROP nie da jakieś taniochy. Ładuj. Dobra, jak ktoś chce wygrać... Dobra, to jak ktoś chce tą gierkę wygrać, to piszę w komentarzu gra. Po prostu, że chce gra. Jak ktoś chce, oczywiście. Dobra, jeszcze upgrade'ik miał być na tego skinka na... No taki famasik. Ładny jest. Może minimal wear. Ale... Proszę siądź, siądź KEY-DROP, daj coś więcej. Dobra, siadło. I to sprzedajmy tego skinka. No, sprzedajmy skinka tego. A to grę jak ktoś chce, czyli Verge Lost Chapter, to niech ktoś napisze, jak ktoś chce. A to sprzedaję tego skinka. Albo jeszcze sprzedajmy, wiecie co? Gdzie jest ten skin od UMP? Też sprzedajmy. No, to jest ryzykowne, 15 zł. Ironmana jeszcze raz otwórzmy. Jak teraz nie siądzie, to trochę źle będzie. Bo widzicie, słaby opening, ale AWP to ona jest tania chyba.
No, tak jak myślałem. Czyli z odcineczka wyjdziemy prawdopodobnie na minus. No, nie siadło nic. Szkoda. Szkoda, że nic nie mamy. Tylko sobie strata poszła z KeyDropa. Szkoda. No to jak ktoś chce wygrać z tą M4, to napisze ktoś komentarz. A jak chce ktoś wygrać gra, to z dopiskiem gra. No. Żebym wiedział, że chce gra. Będzie... No, szkoda, że KEY-DROP nic nie dał. Fajnie. Niestety. No. Bardzo szkoda, ale gierka dla was będzie jedna. Myślę, że fajnie. I to tylko chyba to jest najfajniejsze. Chociaż tego, bo to mogłem nie sprzedawać, bym był trochę ryzykownie. Zagrałem i nic nie dostałem. Szkoda. No to dziękuję wszystkim za odcinek. Jak chcecie jakiś więcej odcinków z KeyDropu, to możecie napisać jakiś komentarz, że chcecie kolejny odcinek, trochę więcej, trochę łapek niech będzie. Jak chcecie kolejny odcinek, postaram się, może jakiegoś znowu skinka wam ogarnę od KeyDropa. No, to więc elo.